Świat Cyberpunka 2077 w końcu został poszerzony i w Polsce. Powiemy sobie dzisiaj o nowej przygodzie w świecie wykreowanym przez polski CD PROJEKT RED, jak i o bardzo popularnej teorii na temat GTA 6, która została przekreślona. Będzie też sporo informacji o Assassin's Creed, zarówno o DLC do Valhalli, jak i o potencjalnej lokacji jednej z kolejnych odsłon. Witam na Lootboxie, przypominam, że na naszym Discordzie trwa konkurs o fotel Diablo X-Ray, więc wpadajcie. A dodatkowo możemy już oficjalnie ogłosić, że 24 kwietnia odbędzie się stream urodzinowy kanału, a na nim będzie można wygrać 300 zł w wielkim quizie gamingowym. Mam nadzieję, że będziecie. Zostawcie 600 łapek w górę, no i zaczynamy. Zacznijmy sobie od GTA 6, a mianowicie od bardzo popularnej teorii, która została skreślona za sprawą pewnego insidera. Od długiego czasu mówi się, że GTA 6 rzekomo ma być ulokowane w latach 80., a w sieci pojawiło się wiele wycieków mówiących, że kolejna odsłona gry od Rockstaru zabierze nas w przeszłość, a dokładnie mówiąc 40 lat wstecz. Powodów do takiego myślenia było wiele. Czy to ktoś znajdował pliki w Red Dead Redemption 2, bronie z tamtejszej epoki, co było podejrzane, czy to chociażby Rockstar szukał artystów do skomponowania muzyki synthwave, a wiadomo, że synthwave charakteryzował właśnie lata 80. Po dzisiejszym newsie jedni się ucieszą, drudzy nie. Ja na przykład z chęcią zobaczyłbym powrót do lat 80. w serii Grand Theft Auto, ale chyba to się nie wydarzy. Z dużym podkreśleniem na chyba, bo nie jest to nic oficjalnego, jednak źródło jest całkiem wiarygodne. Jest nim, uwaga, Tom Henderson. Tak, ten sam Tom Henderson, który od jakiegoś czasu regularnie wrzuca przecieki z chociażby Battlefielda 6. Często je sobie na kanale omawiamy, więc możecie ziomeczka kojarzyć. Zasłynął on kilka lat temu za sprawą wycieków dotyczących Battlefielda 1. Przed premierą odsłony ulokowanej w czasie I wojny światowej, Tom Henderson, wtedy jeszcze pod innym nickiem, przewidział lokalizację, jak i opisał z dużą dokładnością wiele map, które pojawiły się finalnie w Battlefieldzie 1. Mówię wam to nie bez powodu, Tom Henderson postanowił tym razem, jak już zresztą wcześniej mówiłem, skomentować GTA 6 i to po raz drugi, bo wcześniej przekazał do świadomości graczy plotkę, że GTA 6 wyjątkowo pokierujemy kobietą. Tom Henderson odpowiedział na pewien komentarz takimi słowami. GTA 6 nie będzie ulokowane w latach 80., ale we współczesności. Czy trzeba tutaj więcej komentować? Jeśli GTA 6 byłoby lokowane we współczesności, to na pewno nie zaskoczyłoby tak, jakby było w latach 80. Przynajmniej mi się tak wydaje. Tak czy siak, nieważne jak wiarygodnym źródłem byłby Henderson, to nadal plotki i nic oficjalnego, więc warto podchodzić do tego z dystansem. Tak samo z dystansem należy podchodzić do kolejnego newsa na temat serii Assassin's Creed. Było ich ostatnio dosyć sporo, czy to Francja, Anglia, czasy Altaira, aż do krajów egzotycznych Ameryki Północnej. Może nie jest to pewniak, ale deweloper odpowiedzialny za serię o skrytobójcach kilka dni temu udzielił bardzo ciekawego wywiadu, opowiedział tam m.in. o jego wymarzonym settingu.
Jako ktoś, kto ma obsesję na punkcie historii, może sprawić, że będę podekscytowany grupą wojowników w zaginionym społeczeństwie na Malcie i będę gotowy, aby coś z tego stworzyć. W szerszej skali czuję, że w Ameryce Południowej istnieje bogaty gobelin kultury, którego marka nie zdążyła jeszcze w pełni zbadać. Od Inków po hiszpańskich konkwistadorów to bardzo fascynujący okres. Choć Black Flag porusza niektóre z tych tematów, czuję się bardziej związany z Brazylią. Brazylia plus Assassin? Brzmi to bardzo ciekawie, bo to jak współtwórca Valhalli mówi, seria jeszcze dobrze nie zbadała tamtejszych terenów. Mimo że jest to niezły pomysł, lepiej póki co traktować komentarz z dewelopera z dystansem lub jako po prostu jego subiektywną opinię. Uważam, że w najbliższych latach nie poparkurujemy sobie po Brazylii, a zostaniemy w Europie czy Azji. Ale póki co warto będzie wrócić do Assassin's Creed Valhalla, bo przed nami jeszcze dwa duże rozszerzenia fabularne. Pierwsze DLC będzie można nabyć już pod koniec kwietnia. Dostaliśmy kilka nowych i bardzo ciekawych informacji na temat gniewu druidów. Hugo Sahuqueta, jeden z deweloperów w ramach serwisu The Gamer, powiedział, że dodatek skupi się na okresie 80. lat od pierwszego najazdu Wikingów na Irlandię. W efekcie ekspansji powstało nowe pokolenie, nordyccy Gaelowie, zrodzeni z małżeństw pomiędzy ludem nordyckim i gaelickim, południowo-szkockim, znanym też po prostu jako górale. Związki te były użyteczne zarówno dla Nordów, jak i Irlandczyków, gdyż gwarantowały wzajemną ochronę i pomoc. Nordyccy Gaelowie przyjęli obydwie kultury, przez co Dublin stał się bardzo kosmopolitycznym miastem. Wikingowie potem porzucili chęć podbicia i zaczęli robić biznesy z Irlandczykami, na przykład będąc ich najemnikami. Rekrutacja do jednej z armii króla Flansina ma być zalążkiem fabuły przedstawionej w dodatku Gniew Druidów. 29 kwietnia premiera, więc wyczekujcie. Dobra, przyszedł czas na Cyberpunka 2077, a dokładniej nowe przygody w jego świecie. Po kilku miesiącach w końcu w Polsce możemy się z nią zapoznać. Będzie ona dotyczyć przygód pewnego zespołu Trauma Team, czyli elitarnej jednostki medyków, którzy znani byli na ulicach Night City jako jedni z najniebezpieczniejszych grup porządkowych. Komiks Trauma Team trafił już do obiegu kilka miesięcy temu, ale dopiero teraz będzie go można nabyć w Polsce i to z polskim tłumaczeniem. Historia zawiera aż 96 stron i skupia się na Nadii, czyli jednej z ratowniczek Trauma Teamu. Cena takiego cudeńka to tylko 39,99 złociszy, podobno bardzo ciekawa fabuła i ciekawe postacie. Sam nie czytałem, ale nie wykluczam tego, bo po przejściu Cyberka przydałoby się jakieś zapełnienie pustki. Chcielibyście może streszczenie komiksu Cyberpunk 2077 Trauma Team w formie odcinka na naszym kanale? Jeśli tak, to śmiało komentujcie Trauma Team, żebym wiedział, czy chcecie. Cyberpunk.
Spieprzaj, dziadu.
Aha, mam twoją uwagę jeszcze na koniec. Mamy jeszcze jeden temat dotyczący gierki Redów. Prezes CD Projektu Adam Kiciński postanowił udzielić wywiadu niejakiemu Reuters. Na głośnej aferze związanej ze słabymi portami chyba jest o czym rozmawiać. Jeśli ktoś ma obawy, że CD PROJEKT RED przestanie interesować się swoim najmłodszym dzieckiem i zacznie przeznaczać czas na nowe projekty, to może spać spokojnie, bo Adam Kiciński stwierdził, że ekipa nie ma zamiaru odłożyć Cyberpunka 2077 na półkę. Nie widzę możliwości odłożenia Cyberpunka 2077 na półkę. Jesteśmy przekonani, że uda nam się doprowadzić grę do takiego stanu, że będziemy mogli być z niej dumni i z powodzeniem sprzedawać ją przez kolejne lata. Nie.